Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z Inwestycja kropka p l z tej strony. Zapraszam na cotygodniowe spotkanie przy rynkach. Dzieje się dużo, indeksy zaczynają z wysokiego C, ponieważ giełdy w Stanach Zjednoczonych od razu rozpoczęły nowymi szczytami ten tydzień. Mamy też ciekawą sytuację na eurodolarze, który może odwrócić trend długoterminowy, no i tym samym powinno to wspierać polskiego złotego, choć dzisiaj tutaj te dalej nie widać jeszcze takiego silnego popytu, który mógłby spowodować umocnienie się polskiego złotego. W tym tygodniu mamy również kilka bardzo ważnych informacji, takich jak między innymi rozpoczęte budowy czy zezwolenia na budowę tutaj ze Stanów Zjednoczonych. To są dane, które zazwyczaj wyprzedzają koniunkturę. Jeżeli mamy spadek zamówień czy spadek pozwoleń i też spadek później rozpoczętych budów, to to wpływa bardzo negatywnie na gospodarkę, więc w tym miejscu można upatrywać gdzieś jakichś wskaźników, które wyprzedzałyby bezrobocie, czy tutaj ewentualnie spadek później inflacji, no i spadek całości, że tak powiem, rozwoju gospodarczego, więc warto na te dane patrzeć, ale także i w środę mamy informację na temat inflacji, inflacji zarówno w Niemczech, jeżeli chodzi o P P I, ale przede wszystkim w Kanadzie, dlatego że tam też rynek jest dość interesujący. Tutaj wartości rok do roku wskaźnika C P I spadły już poniżej dwóch procent do poziomu jeden przecinek dziewięć, więc jeżeli byłaby tutaj stabilność na, na tym poziomie, to tutaj byłoby szansa, aby Bank Kanady także stabilnie po-, podchodził do swoich stóp procentowych i nie kierował się obniżką, tak jak to robi Fed. Natomiast to, co może być niezwykle ciekawe, to tak naprawdę piątek. W piątek będziemy mieli decyzję na temat, czy decyzję, informację na temat P M I-ów z strefy euro, z Niemiec, z Francji i to są o tyle istotne dane, że zapowiadano, zapowiadają się lepsze, czyli mielibyśmy poprawę sentymentu w Europie. Stąd też euro-dolar zaczął lekki ruch wzrostowy od piątku. Zobaczymy, czy jest szansa jego kontynuowania. Najważniejszy odczyt będzie przemysłowy P M I z Niemiec. Spodziewamy się odczytu na poziomie czterdzieści trzy. Jeżeli tutaj byłby odczyt jeszcze wyższy, na co szansa potencjalnie jest, aczkolwiek może jeszcze nie aż tak duża, ale jednak się pojawia ta nadzieja, że recesja czy spowolnienie w niemieckiej gospodarce, zwłaszcza w sektorze pro-, produkcyjnym, przemysłu, się tutaj zakończy i sk-, znowu wskaźnik P M I wskoczy powyżej pięćdziesięciu punktów, bo przypomnę, że wartości poniżej pięćdziesięciu punktów oznaczają spowolnienie gospodarcze, powyżej pięćdziesięciu punktów rozwój gospodarczy.
No i w ten sposób doszliśmy właśnie do euro-dolara. Jeżeli chodzi o aspekt techniczny, to na wykresie czterogodzinowym tutaj mieliśmy bardzo głęboką korektę sześćdziesiąt jeden i osiem procent całej fali wzrostowej, która miała miejsce od trzydziestego września do dwudziestego pierwszego października. Na ten moment rynek reaguje na poziomy oporu wynikające z tych szczytów oraz także i z tych dołków. No i na ten moment prawdopodobnie szykujemy się do jakiejś korekty. Natomiast biorąc pod uwagę ten ruch spadkowy, to ostatni potwierdzony szczyt znajdował się na poziomie jeden dziesięć dziewiętnaście, który został wybity. W związku z tym na ten moment na wykresie H cztery panuje trend wzrostowy według metodologii szczyty i dna, według metody szczyty i dna. Natomiast jeżeli popatrzymy na wykres dzienny, to tutaj rynek zdecydowanie poziom jeden jedenaście musi traktować jako istotny, jako był to poziom istotny. Bez wątpienia był to ostatni potwierdzony szczyt. Na dole tutaj cena również stworzyła nam taką korektę, natomiast ona jest taka niepewna. Nie lubię momentów na rynku, w których nie mam pewności co do tego, co się może wydarzyć. Dlatego traktuję ten poziom, poziom jeden dziesięć, jeden jedenaście zero pięć jako kluczowy z punktu widzenia trendu spadkowego. On został wybity w momencie tutaj tych wzrostów i teraz prawdopodobnie trwała, czy trwa jeszcze, pierwsza korekta. Jeżeli rynek faktycznie wybije poziom jeden jedenaście siedemdziesiąt, to otworzy sobie drogę do większych wzrostów, zwłaszcza jak pokona jeszcze linię trendu, która tutaj jest trendu spadkowego. Pierwsze linie trendu już zostały wy-, wy-, wyłamane, załamane, więc tutaj ta szansa do wzrostów jest. Na ten moment scenariusz wzrostowy jest bazowym na euro-dolarze. To powinno wspierać nam dolara do polskiego złotego. Tutaj rynek swój ruch spadkowy rozpoczął po wybiciu poziomu, poziomu trzy osiemdziesiąt dziewięć, to zostało wybite i na ten moment kluczowy poziom z powrotem znajduje się na poziomie trzy osiemdziesiąt dziewięć dziewiętnaście. Dopóki cena znajduje się poniżej tej bariery, to na wykresie H cztery mamy ruch spadkowy i można oczekiwać pogłębienia się tej fali spadkowej. Zresztą jak popatrzymy tutaj na wykres wyższego interwału czasowego, na przykład na wykres tygodniowy, to widać, że tutaj ten kanał jeszcze nie został wypełniony. Wprawdzie rynek u góry wybił kanał, więc można by było tutaj próbować wyrysować teraz w drugą stronę, no ale do tego potrzeba nam tego dołka. Na ten moment jeszcze jest za wcześnie. Wydaje się, że szansą na to, żeby przetestować tą linię trendu i dolne ograniczenie kanału, ta szansa jest dość spora jeszcze, zwłaszcza że rynek przetestował lokalny dołek i dodatkowo właśnie teraz na wykresie H cztery mamy ruch spadkowy. Jeżeli rynek wybije jednak poziom oporu na trzy osiemdziesiąt dziewięć, wtedy rozpocznie się ruch wzrostowy. Prawdopodobnie będziemy celowali w okolice trzy dziewięćdziesiąt dwa, trzy dziewięćdziesiąt trzy, czyli jeszcze ciut wyżej.
W tym wszystkim K G H M Polska Miedź również, em, tutaj próbuje wzrostów. Jest euforia na rynkach akcji, mm, tutaj w związku z tym też i takie ryzykowniejsze aktywa, które bazują między innymi na właśnie wzroście gospodarczym na świecie, e, takie jak K G H M, które bazuje głównie na popycie na miedź, rośnie. No i teraz atakujemy po raz kolejny poziom dziewięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć. Tutaj dodatkowo jeszcze można wyrysować linię trendu. Mm, ta linia też jest punktem kluczowym, ona jest teraz testowana. Jak ona zostanie wybita w górę, będzie to pierwszy bardzo ważny sygnał do wzrostów, podobnie jak to miało miejsce tutaj na dole. Generalnie linie trendu dość, e, dobrze wskazują pierwsze momenty do, e, załamania trendu, który aktualnie trwa. Niekoniecznie do jego odwrócenia, ale przynajmniej do spowolnienia jego tempa. Na ten moment, biorąc pod uwagę, że według metodologii szczyty i dna, mm, jesteśmy już w ruchu wzrostowym, no to tutaj dołek na dziewięćdziesiąt złotych jest kluczowy. Dopóki cena znajduje się powyżej tego poziomu, no to powinniśmy iść dalej na północ. To jest z wykresu czterogodzinowego. Natomiast z wykresu dziennego ostatni potwierdzony dołek jest na poziomie osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt. W momencie, w którym rynek wybija, wybiłby poziom pełną świecą, czyli zamknąłby się powyżej poziomu osiemdziesiąt sześć złotych, mm, dokładnie osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem, czy przepraszam, dziewięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem, wtedy ostatni potwierdzony dołek ruszyłby na północ, tutaj pod lokalne minimum. E, więc na ten moment, e, scenariusz wzrostowy jest bazowym dla K G H M-u, natomiast, e, no, tutaj potwierdzeniem będzie oczywiście wybicie lokalnego szczytu. Ta korekta, która jest bardzo krótka, bardzo płytka, sugeruje dość silny popyt na K G H M, co jest oczywiście dobrym symptomem na przyszłość. Mm, więc tutaj obserwujemy dalej. Z ciekawych spółek również P K O B P sobie radzi dość dobrze. Teraz trwa korekta, która testuje nam lokalny dołek na osiem, na trzydzieści osiem złotych. Jeżeli by się udało to obronić i faktycznie rynek ruszyłby dalej na północ, to wybicie lokalnego szczytu na, y, trzydzieści, na czterdzieści złotych otworzyłoby drogę do większych wzrostów, a takim celem dla ruchu wzrostowego jest poziom czterdzieści jeden złotych osiemdziesiąt groszy, czyli te lokalne szczyty. W długim terminie natomiast, e, na wykresie tutaj widać potencjał wzrostowy w kierunku nawet czterdziestu trzech złotych, gdzie mamy górne ograniczenie konsolidacji na P K O B P, które zresztą dzisiaj opublikowało, e, nową strategię na kolejne dwa lata, więc warto się tym zainteresować. Miedź, który oczywiście, mm, która oczywiście wspiera nam wzrosty na K G H M-ie, na ten moment testuje nam poziom wsparcia na dwieście sześćdziesiąt dwa i zatrzymanie się na tym poziomie, otwarcie drogi do większych wzrostów na pewno by dodatkowo wsparło wzrosty na, na K G H M-ie, więc tutaj też warto sobie to obserwować.
W ostatnim czasie pojawiło się dość dużo informacji na Bitcoinie, wahania w jedną, w drugą stronę, no ale na ten moment brakuje jeszcze tego popytu. Zauważmy, że rynek wybił tą linię trendu, którą wskazywałem jakiś czas temu, natomiast na razie zsuwa się pomalutku po niej od drugiej strony. Kluczowym poziomem z punktu widzenia wykresu H cztery byłaby pięćdziesięcioprocentowa korekta, którą prawdopodobnie, jak tak na oko patrzę, już testujemy. Wykorzystamy tutaj narzędzie Fibonacciego. No nawet jesteśmy poniżej już tej bariery. Teraz jeszcze sześćdziesiąt jeden i osiem razem połączone z tym szczytem może stanowić nam krótkoterminowy poziom wsparcia. Jeżeli rynek znalazłby się powyżej krótkoterminowych średnich kroczących, wtedy byłaby ta, ta siła zmieniona, tak? Czyli znowu byłby popyt dominował. Prawdopodobnie będzie tutaj próba jeszcze zaatakowania dziewięciu tysięcy dolarów jako, jako taki poziom pierwszego poziomu oporu i dopiero na tym poziomie poznamy, na ile silny jest faktycznie rynek. Czy to była tylko taka podbitka przed ostatecznie kontynuacją trendu spadkowego, czy też jednak silne wzrosty, bo jeżeli popatrzymy sobie na bieżącą sytuację na wykresie, no to widać, że tutaj po silnych wzrostach z początku roku teraz trwa taki, taki silny przestój, taka głęboka korekta. Na razie potrzebujemy dodatkowych potwierdzeń tego, że tutaj jest faktycznie zgromadzony kapitał. No i takim jednym z potwierdzeń będzie właśnie przebicie na wykresie H cztery średnich kroczących. To będzie pierwszy symptom do tego, że można kontynuować ruch wzrostowy. Dodatkowo oczywiście można spojrzeć również na średnią, czy na linię trendu, która również w tym przypadku, tutaj nawet z tą długoterminową linią trendu, tworzy nam pewnego rodzaju kanał, więc wybicie jej w górę będzie dodatkowym potwierdzeniem już później. No i tutaj zerknijmy sobie na giełdę w Stanach Zjednoczonych, ponieważ trudno na to nie spojrzeć w momencie, w którym rynek robi cały czas coraz to wyższe szczyty. Tutaj systematycznie rynek się pnie powyżej średnich kroczących, utrzymany jest tam ten trend wzrostowy. Na ten moment ostatni potwierdzony dołek należałoby wyznaczyć tutaj aż, czyli na poziomie, na wykresie H cztery, tutaj na poziomie, na poziomie trzy tysiące sto dziesięć. Jeżeli rynek to utrzyma, no to jesteśmy dalej w trendzie wzrostowym. Na ten moment trwa korekta, zawsze test poprzedniego szczytu jest kluczowy. Zauważmy jednak, że coraz wolniejsze są te ruchy. To jest taka charakterystyka dla trendu wzrostowego, podobnie jak to miało miejsce tutaj. Więc na razie, póki trend trwa, to też z tym trendem należy inwestować. Z wykresu dziennego kluczowy poziom wsparcia to jest poziom trzy tysiące sześćdziesiąt pięć, więc tak należy na to spojrzeć. Czyli na ten moment sentyment wzrostowy jest utrzymany na giełdach w Stanach Zjednoczonych. Tym samym powinna drożeć ropa, natomiast tutaj mamy na ten moment korektę. Korektę, która zaczęła się od lokalnego szczytu. Ja tutaj w minionym tygodniu wskazywałem, że taki przestój tutaj się szykuje. No, jak się ostatecznie okazało, ten trójkąt, czy ten, ten diament był trochę większy, bo on powinien być tak naprawdę symetryczny.
Nie chce mi się teraz powiększyć. W każdym razie tutaj rynek ostatecznie wybił to górą, w związku z tym powinien być dalej kontynuowany ruch wzrostowy. E, tutaj, jeżeli byśmy mieli narysować jeszcze raz ten trójkąt, to on powinien mniej więcej wyglądać w ten sposób. No i tym samym, i tak samo ten prostokąt, który na dole został wyrysowany, teraz stanowi to poziom wsparcia, czyli teraz rynek od góry będzie testował poziom pięćdziesiąt siedem trzydzieści, powinno to stanowić nam, e, poziom wsparcia. Jeżeli się to nie uda, tylko rynek pogłębi nam te spadki, to wtedy będziemy mieli informację, że ta, ta konsolidacja jest generalnie większa, e, no i ewentualnie wewnątrz tej konsolidacji dalej handlować. To już jest, e, nieistotne, można usunąć. E, dodatkowo tutaj jeszcze dość ładnie rynek podąża po takiej linii trendu, znaczy trendu. W ten sposób, ewentualnie jeszcze tak, jako dodatkowa linia trendu. No i teraz mamy dwa takie poziomy kluczowe. Jeżeli rynek by rozpoczął ten ruch spadkowy, no to pierwsza linia jest tutaj właśnie na poziomie około pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt będzie wsparcie. Natomiast niżej na pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt, pięćdziesiąt sześć byłoby drugie wsparcie, dolne ograniczenie też i tej konsolidacji. Na ten moment, dopóki indeksy będą rosły, no to ropa też ma szanse prowzrostowe. Warto zwracać uwagę na zapasy ropy, które są publikowane z U S A. One mogą też wskazać potencjalnie jakiś kierunek. No, ponieważ złoto i, jeszcze przepraszam, ponieważ giełdy rosną, no to złoto i srebro na ten moment tanieją. Jeżeli popatrzymy sobie na rynek złota, to tanieje o pięć i pół procenta, ale doszedł też do ciekawego wsparcia na poziomie tysiąc czterysta pięćdziesiąt sześć. Biorąc pod uwagę wykres H cztery, to wybicie poziomu tysiąc czterysta sześćdziesiąt sześć było naruszeniem trendu spadkowego. Natomiast nie jest to idealna okazja ze względu na to, że na wykresie dziennym to jest tylko przetestowanie poprzednich dołków, więc tutaj moim zdaniem złoto jeszcze nie jest w tym momencie. Cały czas warto zwracać uwagę na tutaj sezonowość, bo zazwyczaj w okresie właśnie początku grudnia pojawia się nowy trend wzrostowy. Tak, zazwyczaj tutaj właśnie w pierwszym tygodniu grudnia rozpoczyna się ruch wzrostowy. On trwa albo do początku roku, albo do stycznia, czasami nawet dłużej. Natomiast generalnie tutaj się wydaje, że pomału, pomału zbliżamy się do ważnych wsparć, które na złocie mogą nam dawać wzrosty i warto to obserwować. Natomiast do tego potrzeba, potrzeba by było jakiejś informacji, która by spowodowała niechęć albo niepewność wśród inwestorów, albo nawet spadki na giełdach, wtedy na pewno by ten kapitał tutaj przepłynął do, do złota. Dodatkowym czynnikiem oczywiście byłby wzrost inflacji, czy też kolejne obniżki stóp procentowych przez banki centralne, czyli ta realna stopa procentowa uzyskiwana z inwestycji byłaby uzyskiwana w instrumenty dłużne, byłaby ujemna, w związku z tym też ta, te złoto stałoby się bardziej atrakcyjne.
Tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam oczywiście do Inwestio, a teraz życzę udanego tygodnia. Pozdrawiam, Marcin Tuszkiewicz.